Witam po przerwie. Płacenie podatków to obywatelski obowiązek każdego z nas. Bez tego nie może funkcjonować żadne państwo. Niekiedy jednak urzędy skarbowe działają niezgodnie z prawem. Płocki Urząd Skarbowy odwiedziliśmy rok temu. Pani naczelnik tej instytucji zarzucano wtedy niekompetencję oraz kumoterstwo. Czy coś się w Płocku zmieniło od tamtego czasu? Okazuje się, że niewiele. Nasi reporterzy dotarli do kolejnych świadków i dokumentów. Wynika z nich, że prawo łamano tam również w inny sposób, choćby zastraszając pracowników. Reportaż Magdy Dercz.
Urząd Skarbowy w Płocku jest takim wybitnym urzędem skarbowym, gdzie urzędnicy albo się nie interesują tym, czym powinni, a jeżeli się już interesują, to w każdym razie kontrolerzy dokonujący tych kontroli albo są na przykład, jak przy, w przypadku Pollexu, straszeni bronią, albo straszeni tym, że wylecą z pracy.
Urząd Skarbowy w Płocku. Byliśmy tu rok temu, wykazaliśmy wtedy wiele nieprawidłowości. Przypomnijmy najważniejsze z nich. Nieksięgowanie wpłat podatników. Podpisane in blanco formularze podatkowe niezbędne do zwrotu podatku V A T, antydatowane dokumenty. Tak przed rokiem komentowała to wszystko szefowa urzędu.
Wpisujecie datę wstecz.
Tak, tak, tu żeśmy wpisali i to z całą pewnością tak.
I to jest chyba nie do końca zgodne z przepisami, prawda?
Znaczy, na pewno tak być nie powinno.
Jednym z wielu poszkodowanych przez urząd jest pan Tomasz. Protokół kontroli jego firmy został sfałszowany, potwierdził to sąd. Urzędniczka dodała do protokołu dodatkową stronę i zmieniła tym samym wynik kontroli.
Protokół Sąd Rejonowy w Płocku uznał za sfałszowany i zapadł w dniu dziesiątego marca dwa tysiące piątego roku wyrok potwierdzający moje, moje, moje zarzuty.
Czy pani zgłosiła sprawę do prokuratury?
Nie, proszę pani.
Dlaczego?
Proszę pani, mimo wszystko nie uważałam, że to jest sprawa fałszowania dokumentów.
Jak się dziś okazuje, to nie koniec kłopotów płockiej skarbówki. W kolejnych sądach zapadają kolejne wyroki w sprawach zgłoszonych przez petentów. Ujawnione sprawy kompromitują urząd, ale nie są w stanie zachwiać pozycją pani naczelnik.
To jest e, e, co najmniej przestępcze działanie grupy osób w, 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 tutaj w, w lokalnej e, urzędzie skarbowym.
Wygrałam pięć spraw N S A. Stało się to półtora roku temu, jednak w dalszym ciągu Urząd Skarbowy do tej pory Wszczynał bezprawne procedury i nie wznawiał postępowań. Okazało się również, że w czasie tych postępowań w Naczelnym Sądzie Administracyjnym składał fałszywe świadectwa przeciwko mnie, świadczył po prostu nieprawdę i przedstawiał fałszywe dokumenty.
Pani Elżbieta właśnie zgłosiła do prokuratury sprawę jej zdaniem sfałszowanej karty kontowej i postanowienia o dokonanych wpłatach. Niedawno urząd zażądał od niej wpłaty podatku w wysokości prawie pięciu tysięcy złotych. Bezpodstawnie. Okazało się, że w urzędzie pod numerem identyfikacyjnym pani Elżbiety kryły się dane zupełnie innego podatnika. Takie rzeczy zdarzają się tu nagminnie, twierdzą pracownicy. Wróciliśmy do pani naczelnik, tym razem nie chciała z nami rozmawiać. Pracownicy urzędu zdradzają nam także inną tajemnicę. Jak twierdzą, od lat byli szantażowani przez przełożonych.
Kłopoty moje zaczęły się od momentu pójścia na kontrolę do firmy Pollex.
To sprawa z roku dwutysięcznego. Pracownicy urzędu rozpoczynają kontrolę w spółce Pollex. Jak się wkrótce okazało, firmie mającej związki z mafią paliwową. Prezesi Pollexu siedzą dziś w więzieniu. Pracownice płockiego urzędu szybko wykryły oszustwa. Natychmiast poinformowały swoich przełożonych. Dziś boją się pokazać twarzy.
Po każdorazowym pobycie w Polleksie nasze spostrzeżenia i uwagi przekazywałyśmy kierownikowi. Nikt z przełożonych się nie interesował tą firmą, nikt ze zwierzchników żadnego naszego protokołu nie czytał i nie chciał czytać i nie chciał się z dokumentami zapoznać.
Urzędniczki sporządziły pismo do swoich przełożonych. Opisały w nim szczegółowo powiązania kapitałowe, skalę wyłudzeń podatkowych i wszystkie inne nieprawidłowości. Czekały na reakcję.
Po tym piśmie kierownik wpadł do naszego pokoju i wrzeszczał, że zabiera nam dodatek kontrolerski, a następne posunięcie będzie przesunięcie do innego działu.
Rozumiem, że za wykryte nieprawidłowości i sygnalizowanie ich w urzędzie otrzymywałyście panie pogróżki, nagany, tak?
Tak, dostawałyśmy karę za to.
Pracownice sporządziły kilka tomów protokołów z kontroli w Polleksie. Ani kierownik działu, ani pani naczelnik nie chcieli do nich zaglądać. Wkrótce dokumenty dotyczące kontroli w Polleksie zniknęły z urzędu. Zniknięcia nikt nie zgłosił na policję. Pani naczelnik nie zainteresowała się także kolejnymi doniesieniami z kontroli w Polleksie. Pracownicy alarmowali także, że są zastraszani.
O tej sytuacji natychmiast został poinformowany kierownik działu. Kierownik wrzeszczał, że musimy chodzić do Polleksu i tylko my będziemy chodzić. I ja na to odpowiedziałam, że nie chcę tam chodzić, bo się boję. I powiedziałam, nie będę z urzędu przeznaczona do odstrzału. Mnie życie jest miłe i mam dla kogo żyć.
Kierownik działu podatków V A T Płockiego Urzędu zginął w niewyjaśnionych okolicznościach. My dotarliśmy do informacji, że przyjazne kontrole płockiej skarbówki nie ominęły także paliwowego giganta P K N Orlen. Słowa naszych informatorów potwierdza były członek zarządu Orlenu.
Urząd Skarbowy sprawdzał chociażby podatek V A T w Orlenie tak jak chciał, a nie tak jak powinien, na podstawie kopii dokumentów, a wielu dokumentów Urząd Skarbowy w ogóle nigdy nie widział.
O komentarz w tej sprawie poprosiliśmy Ministerstwo Finansów. Odmówiono nam go. Płockim Urzędem Skarbowym zajmują się sądy i prokuratury, a naczelnik Anna Ożdżeńska nadal sprawuje swoją funkcję.